Gościmy dzisiaj na polach doświadczalnych stacji hodowlano-doświadczalnej N P Z Lembke z siedzibą w Goli na poletkach w miejscowości Bodzewo. Jest to południowa Wielkopolska, okolice Gostynia. W tej lokalizacji prowadzimy doświadczenie rozbudowane o kilka czynników i bardzo istotnych czynników z punktu widzenia uprawy rzepaku. Testujemy tutaj różne terminy siewu. Testujemy terminy optymalne, opóźnione i ultra opóźnione. Ponadto testujemy poziomy nawożenia azotem. W tym sezonie jest ich pięć oraz testujemy odmiany, jak zachowują się odmiany w tych różnych warunkach, czy siewu, czy poziomów nawożenia azotem, które z nich najlepiej sobie radzą. Dlaczego to robimy? Dlatego, że w tej chwili trwa w ramach Unii Europejskiej nie tylko dyskusja na temat Zielonego Ładu. Poza tym mamy do czynienia ze zmieniającymi się warunkami klimatycznymi. Mamy okresowe susze, mamy okresowe niespodziewane nagłe spadki temperatur, mamy przeciągającą się zimną, chłodną, wilgotną wiosnę, chociażby jak w tym roku. Dlatego też hodowcy, wychodząc naprzeciw już oczekiwaniom plantatorów, starają się znaleźć takie rozwiązania, które będą powodowały, że rośliny, że rzepak będzie lepiej radził sobie ze stresem suszy, czy ze stresem spowodowanym nadmiarem wody, czyli tak zwanym stresem oksydacyjnym. Chodzi też o to, żeby efektywniej wykorzystać każdą jednostkę zastosowanego azotu. W tej chwili jesteśmy już w momencie, kiedy obowiązują nas regulacje dotyczące stosowania nawozów azotowych w ramach danej uprawy. Kolejna, kolejny element, na którym, nad którym pracują hodowcy, to jest oczywiście poszukiwanie tolerancji czy odporności również na, może nie tyle odporności, co tolerancji na szkodniki, bądź też zdolności do szybkiej kompensacji uszkodzeń spowodowanych przez szkodniki. Dlaczego? Dlatego, że również w przypadku całego zakresu środków ochrony roślin też no, musimy spodziewać się, że ich będzie coraz mniej i przez to coraz trudniejsza będzie uprawa rzepaku. A że uprawa rzepaku nie jest łatwa, myślę, że nie musimy się tutaj przekonywać. Jest to uprawa, która trwa jedenaście miesięcy, rozpoczyna się w sierpniu, kończy się w lipcu żniwami. W tym czasie pojawiają, pojawia się wiele niekorzystnych różnych, różnych czynników spowodowanych z przebiegiem warunków pogodowych, z presją chorób, szkodników.
I na to z tymi, z tymi różnymi elementami niestety musimy sobie radzić. Co tutaj na tych poletkach możemy zaobserwować, co bym chciał dzisiaj, na co szczególnie chciał dzisiaj bym Państwu zwrócić uwagę. Chciałbym zwrócić Państwu uwagę na efektywność wykorzystania azotu. Jest to parametr, o którym bardzo często w tej chwili mówimy. Z jednej strony ze względu na ograniczenia środowiskowe i proekologiczne, ale z drugiej strony również azot jest to pierwiastek, który jest pierwiastkiem, który jest używany w największych ilościach i to jest najważniejszy pierwiastek plonotwórczy. Więc zadajemy sobie często pytanie, jak z tej samej jednostki azotu wyprodukować większą ilość nasion, bo za nasiona wpływają do nas pieniądze i to jest ten element, który tak naprawdę nas interesuje. Jak zachowuje się rzepak na różnych poziomach nawożenia azotem? Chociażby Państwo możecie zobaczyć tutaj na tym naszym dzisiejszym doświadczeniu. Z mojej prawej strony Państwo widzicie obiekty, które nawożone są dawką zerową, czyli nie są nawożone azotem w okresie wiosennym. Jak Państwo widzicie, to te, ten rzepak już praktycznie zaczyna kwitnąć. Charakteryzuje się tym, że ma on przede wszystkim pęd główny, ma bardzo małą, niewielką ilość rozgałęzień bocznych, pędów głównych z niewielką ilością kwiatów. Natomiast dla odróżnienia po mojej lewej stronie możecie Państwo zobaczyć poletko, które nawożone są dawką optymalną dla tego terenu, dawką stu osiemdziesięciu kilogramów azotu i tu już widzimy, że charakteryzują się one tym, że mają większą ilość rozgałęzień bocznych, praktycznie od samego, samego dołu się one już rozpoczynają i myślę, że to też jest ten element, który będzie powodował to, żebyśmy wspólnie zastanowili się nad tym, w którym kierunku mamy iść, jakie dawki mamy używać. Oczywiście dawka zerowa to jest taka dawka, dawka, o której tutaj mówimy jako dawka nasza testowa. Ona w praktyce rolniczej nie jest stosowana, ale jak pokazują nasze już tutaj czteroletnie doświadczenia, w warunkach tego stanowiska i tego regionu Polski najbardziej uzasadniona ekonomicznie jest dawka pomiędzy sto sześćdziesiąt, sto sześćdziesiąt a sto osiemdziesiąt kilogramów azotu. Dalsze zwiększanie dawki azotu powyżej stu osiemdziesięciu powoduje już niewielkie zwyżki plonu, natomiast ponosimy koszty na zastosowane nawozy azotowe. Do odmian, które w tych warunkach najlepiej sobie radzą i które mamy już przetestowane, tak jak wspomniałem, po tym naszym kilkuletnim okresie doświadczeń, to jest odmiana chociażby Duke. Ona tutaj doskonale się sprawdza. Jest to zresztą odmiana wzorcowa, która od dwóch, trzech lat jest już wzorcem w badaniach i doświadczeniach, które prowadzone są przez Coboru. Ponadto, co bym jeszcze tutaj mógł dodać? Jeżeli chodzi o terminy siewu, proszę Państwa, oczywiście statystyka i wszystko wskazuje na to, że najbardziej ekonomicznie uzasadnione, efektywne jest wysiewanie, wysiewanie rzepaku w terminach optymalnych. Ale jak przyjrzymy się temu głębiej, to zobaczymy, że i rozbierzemy na czynniki pierwsze chociażby trzy ostatnie lata naszych badań, to widzimy, że na, ten, na ten, na tą statystykę, że wszystko przemawia za siewem optymalnym, wpłynął rok pierwszy, w którym prowadziliśmy doświadczenia. W tym ten rok zadecydował o tym, że ta średnia wyszła na korzyść terminu optymalnego. Natomiast w kolejnych dwóch latach, jak Państwo widzicie na slajdzie, to niestety nie ma istotnych różnic spowodowanych wcześniejszym bądź późniejszym terminem siewu, więc puentą tego niech będzie takie stwierdzenie, że oczywiście jeżeli mamy warunki odpowiednie do siewu w terminie optymalnym, optymalnym, zróbmy to, nie czekajmy. Natomiast jeżeli e, musimy z różnych względów, przede wszystkim spowodowanych pogodą, e, opóźniać, opóźniać, e, opóźniać siewy, e, to nie bójmy się tego. Myślę, że czwarty, piąty września nie jest to jakiś termin tragicznie późny, natomiast można uzyskiwać równie wysokie plony, co potwierdzają nasze doświadczenia. Przyjrzyjmy się teraz, jak wyglądają poszczególne terminy siewu. Jesteśmy teraz przy optymalnym terminie siewu. Przypada on, jak już wspominałem, na dziewiętnastego sierpnia i pierwotnie zapowiadało się bardzo, bardzo optymistycznie. Tego samego dnia wieczorem spadł opad na poziomie półtora milimetra. Bardzo szybko rozpoczęły się wschody. Niestety po około tygodniu, kiedy część roślin była już na powierzchni, przez dwa dni spadł dosyć intensywny deszcz, spadło osiemdziesiąt pięć litrów wody, dlatego spowodowało to zaklepanie gleby. Część nasion niestety już nie skiełkowała, a te, które były na powierzchni, bardzo długo męczyły się, brakowało, brakowało w glebie tlenu i rośliny zmagały się ze stresem oksydacyjnym, co też przełożyło się na, na obsadę na poletkach. Jest wiele poletek, na których ta obsada niestety jest mniejsza od zamierzonej, jaką tutaj planowaliśmy, a planowaliśmy pięćdziesiąt roślin na metrze kwadratowym w wysiewie. I to też powodowało, że te, ten termin optymalny bardzo długo no, nie wyglądał najlepiej. Nawet był taki moment, że zastanawialiśmy się nad tym, czy go nie przeorać, nie zlikwidować tej części doświadczeń. No jednak ze względów no, doświadczalnych postanowiliśmy zobaczyć, jak to będzie się sprawowało i w tej chwili jak to wygląda, Państwo widzicie. To jest Poziom nawożenia sto osiemdziesiąt kilogramów azotu. I tutaj mamy również całą gamę naszych sześciu odmian, które są tutaj umiejscowione. Może teraz przejdziemy do kolejnego terminu siewu. Jesteśmy przy kolejnym terminie siewu, tym razem opóźniony. Zazwyczaj opóźniony termin siewu w dotychczasowych latach doświadczeń wysiewaliśmy czwartego lub piątego września. Jak wspominałem, tutaj pod koniec sierpnia spadły dosyć duże opady, więc nie mogliśmy wykonać tego czwartego września. Siew opóźnił nam się, dlatego wykonaliśmy go dopiero, dopiero dziesiątego września. Jak Państwo widzicie, wschody mieliśmy bardzo wyrównane, też obsada na poletkach generalnie jest dosyć dobra. Rośliny są w bardzo dobrej kondycji. Stale jesteśmy na poziomie nawożenia sto osiemdziesiąt kilogramów azotu. Zresztą przejdziemy również do terminu ultra opóźnionego na tym samym poziomie nawożenia, żebyście Państwo mogli poglądać. Także myślę, że jeżeli będziecie Państwo zainteresowani, oczywiście zapraszamy do kontaktu z naszymi doradcami handlowymi. Zapraszamy do tego, żeby umawiać się na indywidualne wizyty. Mam nadzieję, że uda nam się być może w drugiej połowie maja, może na początku czerwca zorganizować w tej lokalizacji Akademię Rzepaku. No, oczywiście będzie to uzależnione od przebiegu warunków pogodowych, także dzisiaj trudno tutaj wyrokować. Tutaj Państwo, jak spojrzycie, tabliczka to jest początek i w lewą stronę to jest początek terminu opóźnionego, a w drugą stronę to jest termin, termin optymalny. No, praktycznie w tej chwili ta granica się zatarła, można się dopatrywać ewentualnie mniejsze obsady na poletkach, które były wysiewane w terminie, w terminie optymalnym. Przejdziemy do kolejnego terminu, zobaczymy, jak wygląda to dalej. Znajdujemy się przy terminie ultra opóźnionym. Wysiew nastąpił dwudziestego pierwszego września. Jesteśmy tutaj na granicy i możemy porównać termin ultra opóźniony, czyli siew dwudziestego pierwszego, z terminem opóźnionym, czyli siew dziesiątego września. Jak Państwo widzicie, siew ultra opóźniony, jeżeli chodzi o szybkość kwitnienia, jest trochę późniejszy, opóźniony w stosunku do, optymal-, do terminu opóźnionego, ale te granice też jakieś istotnie wyraźne nie są. Na co chcę zwrócić uwagę, ten część doświadczenia wygląda bardzo dobrze. Gdybyśmy nie wiedzieli, albo gdybyśmy weszli na to pole i ktoś by nas zapytał, co sądzimy o terminie siewu, ja myślę, że trudno byłoby tutaj Jednoznacznie odpowiedzieć, że ten, ten rzepak wysiewany był, był dwudziestego pierwszego września. Bardzo równomiernie jest rozłożony na poletkach, praktycznie jest pełna, pełna obsada. No zobaczymy, zobaczymy, jak dalej będzie przebiegała wegetacja, czy uda się zbudować tutaj plon. Jak wspominałem już wcześniej, to dość, ten, ten termin raczej, raczej tutaj skłanialiśmy się ze względów doświadczalnych, żeby go tutaj Państwu pokazać, mniej ze względów gospodarczych, bo raczej ze względów gospodarczych aż takie opóźnianie siewu chyba nie będzie miało sensu. Aczkolwiek w przyrodzie wszystko jest możliwe, więc poczekajmy, jak będzie to wyglądało, a tymczasem pokażę Państwu jeszcze taką małą perspektywę całego naszego doświadczenia, jak to, jak to wygląda na tych naszych poletkach tutaj w Bodzewie. I może małe spojrzenie jeszcze raz na poziom kontrolny, czyli bez nawożenia azotem. Pas wygląda tak, jak Państwo widzicie, wygląda bardzo biednie. Praktycznie rośliny bardzo szybko strzeliły w pęd główny i na tym pędzie głównym chcą zakwitać. Natomiast też jako ciekawostkę powiem, że obok zaraz kolejnym poziomem nawożenia jest poziom sześćdziesięciu kilogramów azotu na hektar w wiosennym stosowaniu. Wygląda to ciut lepiej, ale niż tutaj wygląda na tej zerówce, ale widać, że to też nie jest ten level dla roślin. Jak wspomniałem, takim optymalnym w tych warunkach glebowo-klimatycznych poziomem nawożenia jest poziom, poziom stu osiemdziesięciu czy około stu osiemdziesięciu kilogramów na hektar. No, pozwala to nam uzyskiwać w latach, w których no, warunki są sprzyjające, nawet plony powyżej pięciu ton. Szanowni Państwo, to tyle na dzisiaj. Także dziękuję, że wytrwaliście w tym naszym krótkim, wirtualnym spacerze. Mam nadzieję, że będziemy mogli się niedługo, jak wspominałem, spotkać osobiście. Zawsze to jest jednak lepsza forma, łatwiej zadaje się pytania, możecie Państwo w ogóle zadawać pytania. Natomiast ja chciałbym na zakończenie jeszcze powiedzieć, że ukazała, ukazał się już nasz nowy katalog, katalog odmian rzepaku na sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Także zachęcam do tego, żeby kontaktować się z naszymi doradcami. Oni w tej chwili te katalogi chętnie Państwu dostarczą, chętnie, chętnie Państwu je przekażą. Katalog w formie, w formie elektronicznej pobrany, do pobrania jest również na naszej stronie internetowej. No i w tym sezonie, proszę Państwa, dwie takie wiodące odmiany, które szczególnie chcemy zarekomendować. Pierwszą z nich to jest odmiana, przy której właśnie stoję, to jest odmiana Temptation, którą w ubiegłym sezonie wprowadziliśmy.
Na rynek. Jest odmiana dedykowana na stanowiska średnie w kierunku słabszych. Odmiana, która charakteryzuje się bardzo wysoką efektywnością przetwarzania zastosowane, zastosowanego azotu. Charakteryzuje się tym, że posiada gen odporności na wirusa żółtaczki rzepy. Ponadto wyróżnia się, jeżeli chodzi o zawartość oleju, a ten parametr w tej chwili jest bardzo istotnym parametrem technologicznym, a wiele odmian niestety nie może sprostać wymaganiom. I drugą odmianą, o której tutaj wspominałem wcześniej, jest odmiana Duke, wzorzec soborowski, odmiana dedykowana na stanowiska średnie, w kierunku dobrych i bardzo dobrych. Również posiada gen odporności na wirusa żółtaczki rzepy, gen odporności na fomę, gen R L M siedem oraz posiada podwyższoną odporność na pękanie łuszczyn i osypywanie się nasion. Także jeszcze raz zapraszam do zapoznania się z katalogiem, do zadawania nam pytań, do kontaktu z nami, a przede wszystkim życzę udanych zbiorów, wysokich zbiorów, no i przede wszystkim, żebyście Państwo zaufali naszym odmianom, bo warto.